Dążąc do zrównoważonego i racjonalnego gospodarowania energią, kraje Unii Europejskiej zobowiązały się do wypełnienia celów pakietu klimatycznego, nazywanego w skrócie trzy razy dwadzieścia. Oznacza on redukcję zużycia energii elektrycznej o dwadzieścia procent, redukcję emisji dwutlenku węgla także o dwadzieścia procent oraz pozyskiwanie dwudziestu procent energii ze źródeł odnawialnych. Ten ostatni wskaźnik dla Polski ustalono na poziomie piętnastu procent. Cele te muszą zostać osiągnięte do roku dwa tysiące dwudziestego. Konieczna jest zatem większa aktywność i sprawność jednostek samorządu terytorialnego w realizacji projektów energetycznych, na co duży wpływ ma sposób zarządzania nimi.
Obecnie Polska w ramach programów operacyjnych na realizację projektów energetycznych ma do wykorzystania niebagatelną kwotę pomocy finansowej. Jest to ponad miliard euro. Aby z niej skorzystać, trzeba to zrobić mądrze. Stowarzyszenie Wolna Przedsiębiorczość kształci specjalistów do spraw projektów energetycznych, analizuje potencjał gminy i tworzy strategię rozwoju. Pozyskuje źródła finansowania projektów energetycznych, wspiera proces ich realizacji i pomaga w rozliczeniu.
Kto zarządza energetyką w gminie? Jak realizować projekt ograniczania niskiej emisji? Gdzie szukać wsparcia w projektach energetycznych? Jak zostać menedżerem do spraw energii? Kto zarządza energetyką w gminie? Niepołomice to jedna z nielicznych gmin w Polsce, które przystąpiły do zainicjowanego przez Komisję Europejską Konwentu Burmistrzów i Prezydentów Miast Europy. Jego sygnatariusze zobowiązali się do przekroczenia celów dyrektywy trzy razy dwadzieścia. Opracowany w tym celu strategiczny plan działań na rzecz zrównoważonej energii dla gminy Niepołomice zakłada, że do roku dwa tysiące dwudziestego gmina ograniczy emisję dwutlenku węgla o dwadzieścia jeden procent. Niepołomice mają już spore doświadczenia w realizacji własnych projektów poprawy efektywności energetycznej i wykorzystania odnawialnych źródeł energii. Spośród nich największą inwestycją było zmodernizowanie systemu ogrzewania w Zamku Królewskim, który jest wizytówką miasta. Ten zabytkowy obiekt jest udostępniany turystom i wykorzystywany na cele konferencyjno-hotelowe.
Podstawowe elementy zastosowanego systemu to dwie pompy ciepła i dwa zbiorniki buforowe centralnego ogrzewania. Służą one do ogrzewania w systemie podłogowym dwóch tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. Do poboru ciepła z gruntu przez pompę służą trzydzieści dwie sekcje poziomego kolektora spiralnego rozmieszczone pod hipodromem przy zamku. Zainwestowane środki gminne zwróciły się w ciągu półtora roku. Zmodernizowano też systemy ogrzewania i zainstalowano kolektory słoneczne na obiektach komunalnych. Niepołomice to gmina aktywna w poszukiwaniu inwestorów i partnerów do projektów. Między innymi wraz z sąsiednimi gminami Wieliczką, Skawiną i Kłajem uczestniczy w projekcie instalacji systemów energii odnawialnej w budynkach użyteczności publicznej oraz domach prywatnych w ramach szwajcarsko-polskiego programu współpracy. Dotychczas projektami energetycznymi w gminie zarządzał pełnomocnik burmistrza, główny specjalista do spraw energetycznych.
Już dzisiaj widzę, że będzie konieczność utworzenia zespołu, takiej jednostki realizującej projekty, która pozwoli skutecznie, efektywnie zająć się tymi sprawami. Wiem, że nie można tego robić z doskoku, pojedynczo. Jest to szereg ważnych zadań związanych z projektowaniem, rozliczaniem, pozyskiwaniem funduszy, więc już dzisiaj wiadomo, że przy tych projektach, które mamy w planie zrealizować, jedna osoba, jeden pełnomocnik nie wystarczy.
Jak realizować projekt ograniczania niskiej emisji? W gminie Lędziny koło Tychów od dwa tysiące piątego roku funkcjonuje system zarządzania energią i środowiskiem. Zgodnie z nim utworzono stanowiska specjalisty do spraw zarządzania energią i środowiskiem oraz specjalisty do spraw zarządzania środowiskiem. Tworzą oni zespół, którym kieruje pełnomocnik burmistrza do spraw systemu zarządzania środowiskowego. Jednym z realizowanych przedsięwzięć jest projekt ograniczania niskiej emisji. Jego ideą jest zmniejszenie emisji szkodliwych substancji emitowanych do atmosfery przez kotły na paliwo stałe zainstalowane w budynkach oraz obniżenie kosztów ogrzewania. Takie lokalne projekty spełniają bardzo ważną rolę w globalnym bilansie emisji dwutlenku węgla. Samorząd gminy Lędziny po usprawnieniu efektywności energetycznej obiektów komunalnych, jak szkoły, przedszkole czy biblioteka, rozpoczął modernizację systemów grzewczych w domach jednorodzinnych. U właścicieli, którzy zgłosili swój akces do programu, wymieniono nieefektywne kotły na sprawniejsze, ale też z dofinansowaniem sięgającym siedemdziesięciu procent kosztów przeprowadzono pracę o dużo większej skali oddziaływania.
W efekcie do dwa tysiące dziesiątego roku w czterech etapach zmodernizowano pięćset jeden kotłowni, docieplono dwieście dwadzieścia siedem domów, wymieniono stolarkę w dwustu dwudziestu dwóch budynkach i założono sto osiemdziesiąt instalacji solarnych. W projekt zaangażowane było wiele firm produkujących i instalujących systemy ogrzewania. Jego koordynacją kierował zespół do spraw zarządzania energią i środowiskiem we współpracy z jednostkami organizacyjnymi gminy i Urzędu Miasta Lędziny. Jednak nie jest to jedyny możliwy model zarządzania projektem energetycznym.
Mamy liczne przykłady w kraju już miast, które zorganizowały takie zespoły do spraw zarządzania energią, jak przykładowo miasta takie jak Bielsko-Biała, czy też Częstochowa, w przypadku której to Biuro Inżyniera Miasta odpowiada za sprawy projektów efektywnościowych i efektywności energetycznej. Miasto Katowice, w którym osoba odpowiedzialna za efektywność energetyczną jest ulokowana w Biurze Rozwoju Miasta. Także sposo- sposobów ulokowania takie, takiego zespołów, takich zespołów jest wiele.
Gdzie szukać wsparcia w projektach energetycznych? W projekcie energetycznym kluczową sprawą jest weryfikacja, potwierdzenie zakładanych efektów energooszczędnych. Gmina Kudowa-Zdrój jest inicjatorem projektu i inwestorem pływalni sportowo-rehabilitacyjnej, w której zastosowano odnawialne źródła energii. Znajduje się tu dwudziestopięciometrowy basen pływacki oraz basen rekreacyjny ze sztuczną rzeką, z których korzystają kuracjusze okolicznych domów wczasowych, mieszkańcy miasta i turyści. Do produkcji ciepła na potrzeby obiektu zainstalowano między innymi układ kolektorów słonecznych. Mają one powierzchnię trzystu metrów kwadratowych. Pod basenem pracują dwie pompy ciepła i kocioł kondensacyjny zasilany gazem. Ten system ogrzewania jest zdecydowanie tańszy od konwencjonalnego, a zarazem emituje znacznie mniej zanieczyszczeń do atmosfery. Uzyskany efekt ekologiczny można poznać na tablicy, gdzie wyświetlane są dane liczbowe ukazujące udział poszczególnych elementów systemu w produkcji energii cieplnej. Według tych wskazań od momentu uruchomienia basenu w wyniku zastosowanego układu odnawialnych źródeł energii nie spalono blisko dwóch tysięcy ton węgla. Gmina Kudowa-Zdrój przygotowuje następne projekty zgodnie ze swoją strategią energetyczną, współpracując z organizacjami działającymi na rzecz energetyki odnawialnej, między innymi Stowarzyszeniem Wolna Przedsiębiorczość.
Widzę wielką potrzebę, aby przynajmniej na poziomie regionów, na poziomie powiatów istniały odpowiednie komórki, agencje energetyczne, centra edukacji ekologiczno-energetycznej i żeby te organizacje, żeby te struktury mogły współpracować z organizacjami pozarządowymi, z ruchami lokalnymi właśnie na rzecz rozwoju energetyki zrównoważonej środowiskowo.
Jak zostać menedżerem do spraw energii? Stowarzyszenie Wolna Przedsiębiorczość w Świdnicy działa na rzecz energetyki odnawialnej. Spełnia funkcję koordynatora Dolnośląskiego Klastra Energii Odnawialnej, skupiającego podmioty zaangażowane w realizację projektów związanych z odnawialnymi źródłami energii. Wolna Przedsiębiorczość świadczy usługi poprzez ekspertów. Wykonuje audyty energetyczne i projekty termomodernizacyjne, opracowuje programy ograniczania niskiej emisji i koordynuje programy kolektorowe dla gmin. Przygotowuje długookresowe strategie rozwoju związane z możliwością wykorzystania odnawialnych źródeł energii. Pomaga w przygotowaniu planów inwestycyjnych. Opracowuje studia wykonalności, które dają możliwość finansowania projektów ze środków pomocowych. Wolna Przedsiębiorczość prowadzi też działalność szkoleniową. W ramach projektu Samorządowy Menedżer do spraw Energii kształci specjalistów dla gmin. Projekt ten przyczyni się do poprawy lokalnej polityki energetycznej poprzez poszanowanie energii i efektywniejsze jej wykorzystanie, a przede wszystkim coraz szersze stosowanie odnawialnych źródeł energii. Dla uczestników projektu przygotowana została nowoczesna platforma e-learningowa. Ma ona za zadanie wspomagać zajęcia prowadzone w sposób tradycyjny. Jest to baza wiedzy oparta na obszernym zestawie materiałów w postaci multimedialnej. Efektem końcowym działań szkoleniowo-doradczych będzie wykształcenie grupy samorządowych menedżerów do spraw energii w poszczególnych regionach. Będą oni dysponować wiedzą oraz kompetencjami niezbędnymi do tworzenia nowoczesnej lokalnej polityki energetycznej i zarządzania projektami energetycznymi.
Podstawowym celem realizacji projektów w zakresie efektywności energetycznej jest zmniejszenie energochłonności posiadanej infrastruktury przy jednoczesnym zwiększeniu wykorzystania zasobów w postaci odnawialnych źródeł energii. Dotyczy to zarówno przedsiębiorstw, gmin i ich mieszkańców. W jaki sposób przygotować i zrealizować dobry projekt? Stowarzyszenie Wolna Przedsiębiorczość służy pomocą.